Podobno dwa wieki temu jechał nim cesarz Napoleon Bonaparte. Dziś to najważniejsza inwestycja drogowa gminy Rokietnica. Otwarto tu uroczyście nową drogę o dumnej nazwie Trakt Napoleoński.
Prawdopodobnie nazwa wywodzi się jednak z historii zbytności cesarza Napoleona w Szamotułach i z jego słynnej rozgrywki szachisty. Faktu, że miał być podmieniony w Szamotułach, podstawiony za Napoleona miał być sobowtór. Cesarz miał salwować się ucieczką, a że jak prosta strzała do Poznania wiedzie właśnie między innymi traktem napoleońskim od strony Szamotuł, stąd domyślamy się i takie są przekazy tutaj krążące wśród ludności, że salwował się ucieczką właśnie tą drogą.
Nowa historia traktu zaczęła się od wybudowania przy nim dwóch osiedli mieszkaniowych. Ich mieszkańcy przez wiele lat dojeżdżali do domów drogą szutrową. Pierwsze plany przebudowy powstały w dwa tysiące ósmym roku. Przełom przyszedł na początku dwa tysiące trzynastego roku, kiedy wojewoda wielkopolski uznał wniosek o dofinansowanie inwestycji za najlepszy w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych.
Każda droga, która poprawia bezpieczeństwo ruchu, jest najważniejsza. Oczywiście spójność drogi, to jest ważne, żeby droga nie kończyła się gdzieś w polu, żeby ona łączyła drogę gminną, powiatową, drogę szybkiego ruchu, to jak mamy w tym przypadku, jeżeli chodzi o, o drogę S jedenaście, żeby było, żeby była spójność, żeby z tej, te, te drogi połączyły się w sumie wszystkie razem. Ważne jest też, żeby było to, co mieliśmy miejsce w tym przypadku, czyli współdziałanie wszystkich jednostek, czyli współfinansowanie, co jest ważne, że również gmina, ale i powiat, ale i Narodowy Program Dróg Lokalnych, Przebudowy Dróg Lokalnych, razem jak to wszystko połączymy, no to powstają drogi też te istotne i ważne lokalne. siedemset trzydzieści sześć kilometrów dróg w Wielkopolsce w ramach programu zrealizowane, wiele dróg gminnych, powiatowych, czyli najważniejsza to jest właśnie spójność, połączenie, że jak jadę z pracy do domu, żebym dojechał bezpiecznie do swojego domu, a nie tylko tą główną ulicą.
Pieniądze z budżetu państwa i budżetu gminy wciąż nie wystarczały na realizację planów. Wtedy z pomocą przyszedł powiat poznański, dokładając do inwestycji ponad dwa miliony złotych.
Ta droga w tym miejscu, odciążająca i poprawiająca układ komunikacyjny, jest ważna dla nas na tyle, że zdecydowaliśmy się dołożyć te pieniądze i dzisiaj widać, że dobrze zrobiliśmy.
Ponad trzy miliony od rządu, ponad dwa z powiatu i gminy i kosztem siedmiu i pół miliona złotych w niespełna osiem miesięcy powstał nowy trakt napoleoński. By uczcić tę ważną chwilę, przedstawiciele trzech szczebli władzy wkopali przy trakcie symboliczne platany.
Potem gospodarz gminy zaprosił gości na autobusową wycieczkę nową drogą.
Na tym skorzysta nie tylko Rokietnica, ale też pozostałe miejscowości na terenie e, gminy. To jest droga w kierunku Napachania, również ważny dojazd dla mieszkańców, bo to jest połączenie z drogą wojewódzką w kierunku e, Szamotuł. Na skrzyżowaniu tych dróg e, powstało e, rondo. Sama miejscowość Rokietnica w ostatnim okresie no, bardzo się zmienia. Niedawno przekroczyła liczbę pięciu tysięcy mieszkańców, czyli możemy powiedzieć, że to już praktycznie nie jest wieś, tylko takie małe, małe miasteczko.
To niby tylko droga gminna, ale łącząca dwa strategiczne węzły komunikacyjne.
W tej chwili będzie główny dojazd do trasy S jedenaście, czyli to on ma takie znaczenie no, gospodarcze, e, zwiększenie komfortu mieszkańców, jak i również, jak Państwo widzicie, estetyczne, bo zmieniła się Rokietnica, jak się zmienił praktycznie cała gmina dzięki budowie tej drogi, estetycznie zdecydowanie wygląda lepiej. Przede wszystkim przy tej drodze znajdują się dwa nowe, duże osiedla, gdzie na każdym mieszka tysiąc osób. Oni do niedawna, te osoby do niedawna dojeżdżały drogą gruntową, teraz ten dojazd będzie zdecydowanie lepszy. Jak i również dla części gminy jest to no, bardzo dobre połączenie z trasą S jedenaście. Na trasa S jedenaście to jest dostęp oczywiście do Poznania, ale również praktycznie na całą Europę dojazd.
Nowy trakt ma prawie dwa i pół kilometra długości. Podczas jego budowy przebudowano sześć skrzyżowań, na jednym z nich powstało rondo. Przy drodze usytuowanych jest sześć przystanków autobusowych. Na całej długości wybudowano chodniki, a na ponad pięciuset metrach ścieżki rowerowe. Napoleon byłby dumny.